Witam Państwa bardzo serdecznie. E, witam przede wszystkim Państwa Andrzeja i Edytę Strumiłłów. Witamy. To będzie taka przewrotna kurtuazja, bo my witamy, a jesteśmy zaproszeni przez profesora Andrzeja Strumiłłę, bo on tutaj jest przecież gospodarzem. To tak jak pisałem w wydawnictwie towarzyszącym tej wystawie, to zaszczyt być zaproszonym i gościć profesora Andrzeja Strumiłłę. Ale też to ogromna, wielka przyjemność i wielkie przeżycie. Ten tydzień, który dzisiaj kończymy, był jednym z piękniejszych tygodni mojej kariery zawodowej. Byliśmy tu od rana do wieczora z panem profesorem, który tworzył tę wystawę.
Mogłem bez ograniczeń czerpać i z mądrości, i z uroku, pytać, słuchać, obserwować. Zazdrośćcie mi Państwo. A jednocześnie, a jednocześnie żałuję, że dzisiaj macie tą okazję, ale nie w, rozciągniętą w tak długim czasie, jakim dane było to nam. A potem jest już tylko i wyłącznie ekspozycja muzealna. Dziękuję bardzo, panie profesorze, za tą niezwykłą lekcję życia, sztuki, muzealnictwa, którą pan nam w sposób profesorski tutaj dał i nie było to żadne ex cathedra.
Czcigodne panie, szanowni panowie, bardzo dziękuję za przybycie na moją wystawę. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję panu za gościnę i za życzliwość, za opiekę, za profesjonalizm, który pan był łaskaw okazać. Pani Barbarze Muszyńskiej, kuratorowi tej wystawy, dziękuję, tak jak napisałem w katalogu, za matczyną opiekę. Wszystkim pracownikom, którzy pracowali, dziękuję za ich trud. Wystawa dla mnie jest istotna, ważna, bo ma miejsce w Białymstoku, a Białystok jest blisko mego miejsca urodzenia Wilna i bliska, bliski miejsca urodzenia mojego ojca i mego dziada, czyli Mińska. Stąd, stąd moje serce ciąży na północny wschód. Wystawa jest skonstruowana w sposób bardzo prosty. Malarstwo, głównie zresztą malarstwo moje nowe, zrobione w ostatnich latach, a nawet w ostatnim roku, i parę przykładów malarstwa starszego z lat pięćdziesiątych, nawet czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, ale to tylko po parę prac. Jest też dość duży dział książki, który pokazuje moją pracę w dziedzinie ilustracji, a może ściśle architektury książki, z tym czołowym, takim zaakcentowanym tutaj tomem Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jest też sala teatralna, gdzie są realizacje teatralne, w tym i białostockie.
Jest sala moich podróży, rysunki ze wschodu. To jest tylko przykładowo pokazane po kilka prac z Chin, z Indii, z Wietnamu, z Mongolii, z Nepalu, z Syrii. Jest też sala, którą bardzo lubię i cenię, sala kontemplacji, sala medytacji, sala rozważań na temat różnych możliwości, jak można modelować i modyfikować przedmiot, jak można rozważać sobie o przestrzeni, jak można, można robić quasi-botaniczne przedmioty, których, o których demiurg zapomniał albo których demiurg nie stworzył. No, nie zatrzymuję Państwa, życzę, życzę oglądania.
Profesorze, w imieniu marszałka proszę o przyjęcie tego skromnego prezentu. Wszystkiego dobrego. Tak, to jest skromne.